Z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia składamy Wam najszczersze życzenia pomyślności i przede wszystkim zdrowia.
Wierzymy, że droga do realizacji celów tego starego przecież wiekiem, ale i młodego, bo niedawno odbudowanego organizmu, któremu na imię ŁKS, wiedzie podobną ścieżką. Pewnym jest, że w jej trakcie napotkamy wiele przeszkód. Może nawet zdarzy nam się błądzić. Jednak głęboko wierzymy w to, że z Waszą pomocą, Waszą solidarnością, Waszym zrozumieniem, odwagą, pracowitością, jak również zwykłą ludzką empatią będziemy realizować kolejne cele z długiej listy ŁKS-iackich marzeń.
Święta to bardzo dobry czas, by podziękować wszystkim kibicom Łódzkiego Klubu Sportowego, tym, którzy w różny sposób, różnymi środkami kibicują najstarszemu łódzkiemu klubowi sportowemu. Chcę szczególnie podziękować wszystkim sponsorom naszego klubu, chcę szczególnie podziękować wszystkim partnerom naszego klubu, ale chcę także podziękować kadrze administracyjnej naszego klubu, którzy na co dzień dbają o to życie tutaj wewnętrzne. Chcę także podziękować trenerom, podziękować całej kadrze medycznej, kadrze fizykoterapeutycznej i wszystkim tym, którzy dbają o zawodników, dbają o Akademię Piłkarską, wszystkim działaczom, którzy na co dzień wkładają wielki trud w odbudowę Łódzkiego Klubu Sportowego.
Dziś więc życzymy Wam spełnienia marzeń i pomyślności w nowym roku. Życzymy Wam niezapomnianych wrażeń z piłkarskich aren, na które, mam nadzieję, wszyscy wrócimy. Życzymy Wam pięknych radości po efektownych zwycięstwach, ale i po tych wymęczonych również. Życzymy Wam spokoju ducha, jeśli to rywal okaże się lepszy. Życzymy Wam dzielenia się z bliskimi tym wszystkim, co w sporcie jest ważne, piękne i przejmujące. Życzymy Wam, ale i sobie również, poczucia dumy z reprezentowania najstarszego łódzkiego klubu, bez względu na okoliczności.
Wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku!